Kończy. Spotykamy się akurat w miejscu, które raz po raz gości rozmaitych artystów i ich pracę, albo poprzez te prace artystów, ich autorów i całą tę narrację, która idzie za tymi pracami. Tutaj gościmy i prezentujemy Państwu. Pozwólcie, że tak na wstępie, witając się ze wszystkim Państwem, z każdym z Was osobna i z tą najbliższą rodziną artystki i z tą dalszą i ze wszystkimi przyjaciółmi, bądź też osobami, które po prostu przyszły tutaj, aby zobaczyć tę twórczość. Może zaintrygowani tym, że przecież ich autorka tych obrazów pochodzi stąd. Tutaj się urodziła, tu się urodziła, tak? Dokładniej. Prawie, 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 ale wzrastała tutaj. <laughs> Drodzy Państwo, oczywiście gromadzi nas tutaj twórczość pani Olgi Langowskiej. Proszę o wielkie brawa na wstępie. Drodzy Państwo, ogromnie cieszę się i pozwólcie, że powiem to właśnie na samym początku, że ta galeria raz po raz gości twórczość, pracę, dzieła ludzi, którzy pochodzą stąd. Bądź tu się urodzili, bądź tutaj mieszkają, związani z tą ziemią, może przybyli na jakimś etapie swego życia, albo też odwrotnie, żyli tutaj, wzrastali, stawiali pierwsze kroki, może pierwsze rysunki tutaj powstały, może jakieś pierwsze prace, ale potem gdzieś życie poniosło ich dalej. Różnie to bywa, ale tak czy inaczej cieszymy się, że ta galeria jest też miejscem do prezentacji twórczości osób, które w jakiś sposób na etapie jakimś swego życia związani są właśnie z tym miastem, z tą ziemią, z tymi ludźmi, z tym środowiskiem. A więc można powiedzieć, że są to w jakimś stopniu sokołowscy twórcy, takich ogólnie nazywamy, choć za tym hasłem bardzo ogólnym kryje się wiele, wiele rozmaitych życiowych i artystycznych historii. Dzisiaj znowu taka okazja. Po pierwszym w tym nowym sezonie wernisażu, wystawie nie Sokołowianina, druga wystawa właśnie jest poświęcona twórczości, proszę pozwolić mi tak powiedzieć, sokołowskiej artystki. Choć tworzy obecnie i mieszka poza miastem, poza ojczyzną, to bywa tutaj, jak widać, często i cały czas jest związana. Akcentu obcego nie nabrała i bardzo się cieszymy z tego. I tutaj z tą ziemią poprzez więzy rodzinne, ale myślę przez całą historię swego życia też jest związana. Drodzy Państwo, witamy Was na wernisażu prac rozmaitych, pochodzących z różnych cykli. Jak widzicie Państwo, różnych w nastroju, w tematyce, w narracji, stylistyce, technice, cokolwiek by nie powiedzieć, na pewno różnych obrazach, a jest to tylko niewielka część twórczości pani Olgi Langowskiej. Jeszcze raz wielkie brawa.
Drodzy Państwo, oddam głos kurator wystawy, pani Joannie Langowskiej.
Witam Państwa serdecznie. Takim najpewniejszym źródłem informacji o artyście jest rozmowa z nim. Rozmowa o jego drodze twórczej, o jego credo, o jego warsztacie, o jego całej drodze artystycznej. Także przygotuj się, Olu, na taką rozmowę. Żeby mówić o dziele sztuki, mówimy o jego treści, czyli myśli, jaką artysta chce przekazać, o formie, czyli w jaki kształt ubiera tą myśl, ideę, no i funkcji, jaką rolę pełni sztuka, jego sztuka, obraz. I myślę, że, znaczy myślę, tak jest, korelacja tych trzech pojęć nadaje dopiero wartość dziełom, które prezentujemy. Pani Olu, takie pierwsze pytanie. Skąd ten pomysł na tego typu pracę? Co było inspiracją? Dlaczego właśnie ten temat? I w ogóle temacie. Przepraszamy, bo obrazy nie są podpisane, prawda? Myślę, że tutaj komentarz jest potrzebny i bardzo proszę, żeby Pani nam powiedziała, dlaczego ten temat, skąd?
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że spotykamy się tutaj w szerszym niż zazwyczaj gronie rodzinnym. Cieszę się, że jesteście. Moje prace są odwołaniem do tego, co się dzieje na Bliskim Wschodzie. Jest to taka jakby forma trochę reporterska, dość konkretna, mówiąca o dzisiejszych trochę czasach, takich w celu tak jakby przypomnienia sobie, że to jest dla nas ważne, co się dzieje, ile jest agresji i dlaczego, skąd jest ona jakby tworzona w człowieku. W ten sposób przedstawiam jedną z takich symboli Malala, która jest Pakistanką. Została postrzelona kilkakrotnie w głowę i w szyję za to, że czytała książkę jadąc autobusem przez talibów. Nawiązuję tutaj też trochę w całej tej mojej serii do takiej fanatycznej wiary, która nie niesie nic ze sobą dobrego. Wyrasta z jakiejś tradycji, ale wyrasta źle, wyrasta przekrzywiona. Tradycja, która tam, w tamtych narodach nakazuje kobiecie, no, zabrania zdobywać wiedzę, a wiedza, jak wiemy, jest podstawą ludzkiej egzystencji, Historia Malalai dalsza jest taka, że cudem ocalała i właśnie przez ten wypadek, przez ten przypadek odwrotność się stała, ponieważ ona w tej chwili na całym świecie jest zapraszana na różnego rodzaju odczyty i mówi, propaguje edukację wśród jej środowiska. I to jest nawiązanie właśnie takie bardzo symboliczne do niej. Każdy obraz jest konkretnym jakby motywem przewodnim. Też ostatni obraz, Hamza, chłopak, który był jakby uznany za pierwszą ofiarę wojny w Syrii, która rozpoczęła się już dobrych kilka lat temu, bodajże z 8 i trwa nadal. Straszna jego historia. Tak jakby ten obraz został zamordowany również przez fanatyków islamskich. Dość znana była jego też wówczas historia. Jest to pewnego rodzaju hołd oddany przeze mnie jego osobie. Mogłabym mówić o każdym obrazie z osobna, odnośnie konkretnej sytuacji, który on przedstawia. Także jeśli byście byli Państwo zainteresowani, to jestem do Waszej dyspozycji. Jeszcze raz dziękuję serdecznie, że przyszliście. Miło Was widzieć i wszystkiego dobrego życzę. Dziękuję.
Ale ja mam jeszcze pytania. <laughs> Pani Olu, dlaczego taka forma? Prawda, bo mówiliśmy o temacie, o myśli, a teraz dlaczego taka forma symboliczna? Skąd?
No zawsze symbolikę reprezentowałam.
Inspirowana czym?
No, inspirowała, tak jak wspomniałam, sytuacjami realnymi. Nie zwykłam tworzyć w nurcie abstrakcji, tylko może bardziej w figuratywnej formie postaci, wydarzeń. Sztuka moja zawsze była pewnego rodzaju symbolem.
Sztuka symboliczna to ubieranie, szukanie kształtu dla emocji i wrażeń, prawda?
Tak, niewątpliwie to jest wyraz moich emocji, tak, które wyrażam właśnie w taki sposób.
A myślę, że jeszcze takie pytanie jedno i do Pani, i do Państwa, bo z tym, z jakim przesłaniem, z jaką ideą chciałaby Pani, ażebyśmy wyszli z tej wystawy? Co mamy ze sobą zabrać? Jaką myśl? Bo tutaj Pani opowiada o obrazach, my jakby nie znamy ich treści i będą przychodzić osoby, które też nie znają tematów, bo Pani opowiada i my wiemy, ale przyjdą takie, które niekoniecznie znają treść i znają ten temat.
Ja myślę, że w każdym z tych obrazów jest jakaś cecha, każdego obrazu jest jakaś cecha taka, która, mam nadzieję, wierzę w to, przypomni Państwu historię daną, która jest przedstawiona na danym obrazie, a miała miejsce w rzeczywistości. Na przykład W postaci kolorów, w postaci tego, co wykonują, co mają na sobie i postaci, tak? Tak samo nawiązuję tutaj w tym obrazie pod tytułem Syria. Jest napisane na jednej z postaci Je suis. To jest nawiązanie do ataku na Charlie Hebdo, no, która się wydarzyła w Paryżu też kilka lat temu, więc jeśli ja oddaję się, znaczy oddaję te wszystkie moje obrazy ku też ludzkiej orientacji w czasoprzestrzeni, w którym żyjemy. Na pewno nie jest wam obcy, nie są wam obce pewne elementy, które ja tu symbolicznie i skojarzycie z sytuacjami mniej więcej. Również dla tych, którzy nie są zainteresowani, bo nie trzeba być całkiem zainteresowanym wiedzą i w tym, co się dzieje, tak? Można robić swoje sprawy i w porządku. Natomiast być może jest to też jakaś forma edukacji, tak może pozwolą Państwo, że powiem, która że po wyjściu zasięgniemy internetu i po prostu będzie można odczytać szerzej, poszukać tego, co się działo, co troszeczkę nam obraz mówi, trochę nie wiemy, więc po prostu ja generalnie stawiam na wiedzę, na to, żeby ją rozszerzać, edukować przede wszystkim dzieci, edukować młodzież absolutnie jak najmocniej.
Czego Państwu i sobie życzę. <laughs> Dziękuję bardzo.